Cześć, chcę rozwiązać kangurek matematyczny Maluch 2024, pytania po 4 punkty, zadanie 12. To więc zaczynamy. Pingwin Czaroś codziennie przynosi 9 ryb swoim dwojgu pisklętom. Każdego dnia daje pierwszemu napotkanemu pisklęciu 5 ryb, a drugiemu 4 ryby. W ciągu ostatnich kilku dni jedno z piskląt otrzymało 26 ryb. Ile ryb dostało w tym czasie drugie pisklę? Ok, to musimy to sobie narysować. Chodzi o to, że jedno piskle i drugie piskle musimy zrobić takie kombinacje, że 5 i 4, takie kombinacje, że na przykład o takie kombinacje, żeby tutaj, o tu było 26 ryb. I musimy właśnie, że tutaj się wyróżnia, że kiedy tutaj jest 5, to tutaj musi być 4. Kiedy tutaj jest 4, to tutaj musi być 5. Ok. Czyli dajmy sobie, że na przykład jest 5 ryb na... Ok. To się równa 25. Czyli, a wiemy, że tutaj musi być 26 ryb. I musimy dodać 1, ale nie możemy, bo mamy tylko 4 i 5, czyli to wykreślamy sobie. Teraz sprawdzimy sobie 5 razy 4. Ok. To się równa 20. I jest 26. Brakuje nam 6, ale kiedy zrobimy 6 podzielić na 4, to nie możemy, bo się tego nie da. Czyli 5 razy 4 odpada. I teraz zrobimy 5 razy 3, to 3 piątki, to się równa 15. Czyli no i piszemy 26 minus 15. To jest 11. Czyli teraz zrobię 11 podzielić na 4. No nie da się, czyli odpada. To teraz zrobię 5, czyli 2 piątki. Równa się 10. I pamiętajmy, że musi być 26. Jak tutaj jest 10, 10, To trzeba, to ile musi być piątek? To trzeba zrobić czwórek. To trzeba zrobić 26, zrobię to pod kreską, minus 10 równa się,
Tak, Alina, już wybieram nam zestaw Happy Meal.
to jest <clears throat> 16 i trzeba zrobić 16 podzielić na 4 równa
Jakie tu ekskluzywne rzeczy dostarczają w tym czasie? Nie wiedziałem, że coś takiego jest w McDonald's.
się
Jest teraz dokładnie 3 w nocy.
Patrz, oni dostarczają Happy Meal Cartoon Doga i Cartoon Kota od 3 do 4 rano.
Chcę Happy Meal z Cartoon Catem.
Dobra, dodałem do koszyka. A ja wezmę sobie Happy Meal z Cartoon Dogiem.
Żeby je porównać.
Tak, zapłać. Pieniądze zostały wliczone.
To się równa 4.
Mam nadzieję, że szybko dostarczą jedzenie, ponieważ jestem bardzo głodny.
Bruno, mój brzuch też bardzo chce jeść.
Czyli
Jestem ciekawy, co to za specjalna oferta.
zróbmy sobie tak, że jest tutaj 5, tutaj jest
Czy ktoś przyszedł do nas w odwiedziny, czy to już dostarczono jedzenie?
Nie wiem.
4 i tutaj są 4
Właśnie ktoś zapukał do drzwi.
Nic nie słyszałam.
czwórki, czyli raz, 2, 3,
Jak to nie słyszałaś, Alina? Prawie wyważyliśmy.
Nie słyszę żadnych stuków.
4, a tutaj jest raz, 2,
Zaraz sprawdzę. Bądź tutaj.
Okej, Bruno, tylko bądź ostrożniejszy.
3,
Ty też się trzymaj. Szczerze mówiąc, trochę się boję.
4. I teraz to policzymy. Tutaj.
Dostarczyli tak szybko.
Raz, 2, 3, 4.
Uwielbiam McDonald's. Alina, postaw stóp.
Czyli 4 razy 5 równa się
W ten sposób. Zobacz, co nam przywieźli. To jest twój.
Cartoon Cat.
A to mój.
20.
Chłopaki, patrzcie, jakie one są fajne.
A 4 plus 4 to jest 8, czyli 8, czyli 20 plus 8 równa się 28,
To najwyraźniej limitowana edycja, która wkrótce się skończy. A my z Aliną mieliśmy dużo szczęścia, żeby je zdobyć.
To jest uśmiech.
czyli odpowiedź D.
Słuchaj, uśmiech taki, jakby ktoś nie mył zębów.
Dziękuję, do widzenia.
A ona jest cała.